Widzowie, z tej strony Czosnek. Na początku zostawcie yy, subskrypcję, łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. No więc tak, yy, ten odcinek poświęcam Lunarowi. Yy, a więc tak, robię odcinek yy, z u- moje ustawienia na Lunar. Yy, a więc tak, przechodzimy sobie. Yy, tu jest Visuals. Mm, no, F P S-y, to chyba każdy wie. Y, C P S-y też, zoom, zoom, mm, Hypixel mod, w sumie nie wiem, co on daje. Y, Armor status, czyli to tutaj, po prawym górnym rogu. Mm, To tu y, Keystores, y, klawiatura. Mm, Tutaj y, day, no po prostu sobie zróbcie screena, jak będziecie pobierać Lunara. Oczywiście polecam. Yy, to polecam moje ustawienia. Yy, To za bardzo nie wiem, do czego służy. Yy, The Control, czy jakoś tak. Yy, to tu są, ile dni na świecie mam. Yy, Potion Effects, czyli ile efektów mam. Yy, tutaj celownik. Yy, to polecam mój, oczywiście mały, yy, bo mały najlepszy. Mm, dobra, to sobie skopiujcie. Tak, taki jest mój celownik. Yy, możecie sobie skopiować, jak chcecie. Yy, no więc tak, yy, kursor, yy, Hypixel, Bedwars. A zostawię włączone, bo się pewnie przyda. Yy, Potem efekt mówiłem. Yy, to. Yy, to, to nam pokazuje. Yy, jak widzicie, yy, to jest to. Yy, na przykład jak ktoś mówię, yy, idę na N, to po prostu yy, widzimy, gdzie, gdzie ktoś idzie. Możemy za nim podążać. Kurde, chyba zgubił świat. Dobra, tu jest. Yy, dobra. Yy, przejdźmy dalej. Waypoints. Yy, tutaj to bodajże. Już nie pamiętam, jaki jest skrót klawiszowy, yy, ale możesz sobie ustawić waypointa i do niego pójść. Yy, Hit colors. Yy, nie wiem, ale mam ustawione. Yy, Keyboard. Yy, co to było? A, no to bodajże to.
Yy, ping, czyli no wiecie, chyba to każdy wie. Yy, chat, no chat to chat. Yy, tab editor, no to albo to, albo to. To jest, że klikacie shift tab. No i macie swoich, no i macie takie coś. Możecie tam dodawać na Lunarze swoich tych. Yy, no więc tak, yy, name tags, yy, za bardzo nie wiem, to też nie wiem. Particle mod, yy, to są particle. Yy, cooldowns, to każdy to wie raczej. Yy, combo, yy, to za bardzo też nie wiem. Yy, item coś, co to daje? A, yy, to daje, że na przykład jak macie to włączone, to yy, macie losowy item i zamiast tak normalnie wypadać, to on tak wypada i tak sobie fajnie leży. No. <clears throat> Co jeszcze? T N T cooldown. Mm, zaprezentuję wam to. Mm, no. Sorry za dźwięki takie głośne, ale mam Minecrafta głośno. No jak widzicie, to jest cooldown. Dobra, później to sobie naprawię po odcinku. Yy, przejdźmy dalej. Yy, to za bardzo też nie wiem, do czego służy, ale polecam. Yy, free look. Yy, jedna z przydatnych opcji, pod lewym altem macie free look, czyli o właśnie to. I to się przydaje na w ogóle wszystkim, nagrywania w TikToku, czy Bedwars, czy coś. Yy, no. Yy, boss bar, yy, czyli tutaj, yy, no, że jak jesteście w endzie, to macie napisane, ile te wiecie, no. Chyba ktoś kuma, no raczej. Yy, to nie wiem. Menu blur. A że jak macie menu, to macie blura. Yy, o, i to jest jedna z, wa- z ważniejszych opcji. Yy, na przykład dajmy, że, że będzie noc. Yy, jakie to były skróty? Yy, Yy, dobra, nieważne. Yy. A ja wiem, jak już wam to pokażę. Yy, jak jesteście w, w ciemnym pomieszczeniu i to jak macie tą opcję włączoną, to widzicie, a jak macie wyłączoną, to jak widać nie widzicie nic. Więc polecam sobie na U H C to włączyć. Ale też to jest przydatne, bo jak macie Minecrafta i macie to wyłączone, to tak fajnie później wygląda, taki fajny efekt jest. Yy, No i co jeszcze z, i co jeszcze z opcji? No i w sumie yy, to była ostatnia. No więc co? To by było na tyle. No i nara.